Dziś frezowałem frezem. On ma chyba 13,5 mm średnicy, bo na gotowo mam 14 mm. No i się stępił, zaczął bardzo piszczeć. No i nie miałem takiego drugiego. I go naostrzyłem ręcznie, bo nie ustawiałem przyrządu, bo to bardzo długo się odbywa. Ale mam tyle pracy, że jeszcze w grudniu nigdy tyle nie miałem. Także pewnie i w Wigilię będę pracował, żeby szybciej święta zleciały. Może już nie, jak to się mówi, do 18, czy tak jak wczoraj do 20, ale myślę do 12, do 1 sobie popracuję i później pójdę sobie świętować. Wracając do tematu. No i co zrobić? Postanowiłem go naostrzyć ręcznie. No i teraz przejdziemy do szlifierki. Pokażę Wam to na większym frezie, no bo na małym tamtym mógłbym pokazać, ale nie będzie widać. Zobaczcie, mam tutaj taki większy frez. Nie będę go oczywiście ostrzył. O, w ten sposób, że ustawiam go nie prostopadle, tylko pod kątem. Opieram sobie na ostrzałce. Trzeba uważać, żeby nie skaleczyć tego dolnego ostrza. I wtedy delikatnie, o, zobaczcie, delikatnie sobie ostrzę. Raz, później obracam. No oczywiście mam wtedy dwie ręce wolne. No na potrzeby filmu. O, teraz to też jeszcze słabo widać, może teraz będzie. O, teraz dobrze widać. Widzicie? W ten sposób. Tak, żeby uciekać do środka, żeby ostrze było bardziej wysunięte. Że jak postawimy frez, załóżmy na jakiejś płaszczyźnie, to on, widzicie, on trochę lekko leci. Tak, żeby on czubkami się podpierał. Czubkami. No ten jest jakiś uszkodzony, czy jak, nie wiem, czy tak zrobiony. No to nie ja ostrzyłem przecież jeszcze. No i dobrze, no i chodzi o to, żeby o w ten sposób go sobie podostrzyć. Raz, dwa, trzy, cztery. Może być drobniejsza tarcza, setka, 120. Za drobna też za bardzo nie. No to jest 80, ale niech też nie miałem, żeby na szybko zmienić, a chciałem jak najwięcej pracy wykonać. Także ja czasami kiedyś jak miałem nowe frezy naostrzone, znaczy nowe, używane naostrzone, to musiałem sobie przeostrzać, dlatego, bo maszyna stara troszeczkę ma luzów i ona inaczej bierze niż nowa. No i jak po swojemu naostrzyłem, to i nowe, te ostrzone frezy wtedy ładnie brały. No a teraz już większość frezów sobie staram się sam ostrzyć.
Dziękuję. Czy zdarzyło Wam się kiedyś, żeby podczas cięcia spadł łańcuch? Pewnie tak. Dzisiaj się zdarzyło. I trochę się wkurzyłem, bo to był twardy bez. Zobaczcie, tutaj jest zawleczka taka. O, zaraz ją odwrócę. O, odwrócę ją. O, widzicie? Tu jest taka zawleczka, a pod tą zawleczką jest milimetrowa podkładka. Po co? Bo pomiędzy tutaj tą podkładkę fabryczną a tą zębatkę spada łańcuch. No wiadomo, nie każdy ma tokarkę, nie każdy ma takie możliwości jak ja, że se zaraz coś może dorobić. No dorobiłem tą podkładkę. No i myślę, że już teraz ten łańcuch nie powinien spadać. No bo czasami jest też przyczyna, że troszeczkę za luźno naprężone. A tu sobie zrobiłem podkładki na zapas od razu. O, zobaczcie. A tu znalazłem sobie, bo się zacząłem wkurzać, znalazłem sobie klucz taki z odzysku, leżał u mnie, znaczy ja go ze złomu przywiozłem, ale teraz go sobie wyczyszczę, a i zobaczcie, będzie pasował do nakrętek, bo ten nieraz mi tak bardzo nie podchodzi, a ten myślę, że będzie podchodził. O, widzicie, bardziej. Ale ręką będę dokręcał, a później już dokręcał będę tym. Także widzicie, to może dotyczyć nie tylko pilarki Stihl, ale może dotyczyć także innych pilarek. A dziękuję tam jednemu z kolegów pod filmem dodał taki komentarz, że im się mniej ciśnie, tym piła lepiej bierze. No i teraz tak tą metodę zacząłem stosować. No i to jest prawda, bo człowiek jak nie bierze, nałóżmy nie tnie, słabo tnie, to dociska. A właśnie to trzeba zrobić odwrotnie. No to taka ciekawostka. Może tam można znaleźć ze zwykłej podkładki zrobić, ale ona może być za gruba. Bo tutaj dosłownie 0,8 czy 1 mm potrzeba. No i wtedy zmniejszamy ten luz, oczywiście nie całkowicie. No i łańcuch wtedy już się tam nie dostanie, bo tam będzie przerwa 1,3, a prowadnica łańcucha, znaczy, co ja mówię, przepraszam, 0,3 przerwa, taka minimalna, a łańcuch ma grubość 1,3. To, co wchodzi w prowadnicę. Także to już wtedy się nic tam nie powinno nam stać. Także dziękuję, pozdrawiam.
Dzisiaj ciąłem drewno pilarką Stihl MS 170. No i coś zaczęło, jakby powiedzieć, obroty były, a łańcuch się zatrzymywał. Wiecie, jaka była przyczyna? Ten koszyczek to jest jakiś koszyczek, nie wiem, chiński, żadnego oznaczenia nie ma. I zobaczcie, tutaj w środku jest taki ślad, widać to, ślizgało się. Jak to naprawić? No, jest na to sposób. Muszę dorobić trzpień, żeby pasował suwliwie na tą średnicę tutaj. I z tego założenia, co będzie ten trzpień przytoczony, dorobię nakrętkę i przykręcę tu nakrętką. A w uchwycie tokarskim zamocuję sobie tarczę, trzpieniówkę i ładnie to zabielę. I myślę, że wtedy będzie ciągnęło jak powiedzieć brzytwa. Na pewno nie każdy może coś takiego sobie zrobić, ale ja będę mógł go trochę, jak to się mówi, poprawić i zregenerować. Także założyłem stary koszyczek chiński, przepraszam, Stihla, oryginalny, to jeszcze był razem z piłą. No i przestało, ustąpiło to ślizganie i piła zaczęła lepiej ciąć. No bo tutaj się wymienia te koszyczki głównie przez to, że tutaj się robią te wrąbki. Myślałem tutaj o nadspawaniu, ale no nie wiem, zobaczymy, jak to zda egzamin. Nikt nam za to głowy nie urwie, można to spróbować delikatnie ponadspawywać. Wiadomo, spaw jest twardy, ale myślę, nie, no, może nie aż na tyle twardy jak ten materiał tutaj wciśnięty. No a tutaj mam jeszcze jeden koszyk. To jest koszyk Made in Canada. Tak napisali tutaj przynajmniej na koszyku. I to jest firma Oregon. Oregon dorabia prawdopodobnie też do Stihla. I tutaj też jest to samo, tylko tutaj zobaczcie, tu prawdopodobnie przyczyna była, że tu się zamoczyło, olej dostał się, zaczęły się wióry sklejać i to się spowodowało ślizganie. Ja specjalnie tego nie wyczyściłem, ale wyczyszczę sobie to benzyną ekstrakcyjną, odtłuszczę to No i zobaczymy. To może dotyczyć nie tylko szpilarki MS-170, ale wszystkich szpilarek dostępnych na rynku. Także czasami warto jakieś inne filmy oglądać. Ja to powiedzieć, można powiedzieć by, że na swoich błędach staram się uczyć. No i czasami podpatruję jakieś ciekawe, mądre pomysły z internetu. To nie znaczy, że jestem tak samoukiem całkowitym. Ale w większości na swoich błędach i dobrych radach podpatrzonych z internetu. Także jak wy macie jakieś jeszcze uwagi, to bardzo proszę. A jeszcze druga jedna sprawa. Piła Stihl na początku jak jest zimna, to na tym nowym silniku Zamana, no to jakby powiedzieć ma za małe obroty. I po drugie, jak się rozgrzeje też, to nie wchodzi tak zwane te pełne obroty Stihla. Nie wiem, co to za przyczyna. Jutro mam z kolegą rozmawiać od pił spalinowych. Zobaczymy. Jak coś będę wiedział, to jutro wam dopowiem. Także musi to być czyste, musi być równiutka powierzchnia, żeby to się nie odbijało od tego, tylko jak już obroty wejdą, załóżmy te parę tysięcy, to żeby to dobrze ciągnęło. Tak jakby sprzęgło z tym, co dociska do koszyczka, była jedna całość. A w momencie jak zmniejszymy obroty, no to wtedy to się powinno rozłączyć. No także to taka ciekawostka dzisiaj. Dziękuję. No, kupiłem sobie na Allegro taki łańcuch 325, szerokość na prowadnicę 1,5, 16 cali, długość miecza i 66 ogniw. Co prawda piła NAK, ale chciałem sprawdzić, co to jest za łańcuch. No i zaraz wam pokażę już na żywo, jak ten łańcuch tnie. Założyłem tak trochę z ciekawości, bo miałem i Stihla, miałem i Naka, no ale myślę, że nawet widiowe to niech się kurze schowają w stosunku do tego łańcucha.
No a teraz wam pokażę, jakie grube wióry są z bliska, bo z daleka tego nie widać. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie ładne wióry. To są wióry z te przed chwilą ścięcia właśnie tym łańcuchem. No myślę, że jak nie zepsują sobie marki sami, jak to się mówi, nie strzelą sobie w kolano, bo niektóre firmy też to tak potrafiły zrobić. Stihl, co był 30 lat temu, to był Stihl. A teraz to nie wiem, chyba Chino-Stihl się nazywa. No bo kiedyś jak się łańcuch oryginalny Stihla kupiło, to się cięło i cięło, od czasu do czasu naostrzyło i dalej się cięło i cięło. A teraz się rozciąga jak guma do majtek. Zobaczymy jak ten. No troszeczkę jest, ale to lekko jest, bo to pierwsze założenie, ale jak płynnie chodzi po prowadnicy. Oczywiście smarowanie łańcucha jest, wszystko jest. No i wykonanie tego łańcucha to też jest ładne, zobaczcie. A także kupię sobie na pewno jeszcze ze dwa, a tamte to, co miałem oryginalne naka, to chyba do śmietnika pójdą. Zaraz zobaczymy, będę ciął akację. Zobaczymy, czy to samo będzie. Także dziękuję.